A czy to Konfederacja w takim razie będzie rozliczać pana prezydenta z tak zwanej deklaracji toruńskiej?
To była deklaracja, którą Karol Nawrocki podpisał w Toruniu i rzeczywiście tak, to była bardzo konkretna deklaracja.
Mhm. Osiem punktów. Podpisał bez szemrania.
Podpisał bez szemrania i zobaczymy, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. My, my, pani redaktor, na przykład dzisiaj złożyliśmy z posłem Grzegorzem Płaczkiem projekt ustawy likwidującej Fundusz Covidowy. Nie wiem, czy sobie pani zdaje sprawę z tego, ale z pandemią już dawno nie mamy do czynienia, a Fundusz Covidowy dalej istnieje. I na przykład premier Donald Tusk w swoich stu konkretach, to był konkret konkretnie sześćdziesiąty dziewiąty, mówił o przejrzystości finansów publicznych. No a Fundusz Covidowy jak istniał, tak istnieje. I za czasów Prawa i Sprawiedliwości ten fundusz miał chyba sto pięćdziesiąt miliardów złotych do dyspozycji. O ile dobrze pamiętam, w pierwszym kwartale dwudziestego czwartego to było już sto osiemdziesiąt miliardów, a na sam dwa tysiące dwudziesty piąty rok jest zaplanowane ponad pięćdziesiąt miliardów złotych wydatków z funduszu covidowego, wydatków kompletnie niezwiązanych z ochroną zdrowia, wydatków bardzo uznaniowych, wydatków, które są całkowicie poza kontrolą parlamentu.
Czyli na co na przykład?
No na przykład na wsparcie samorządów, żeby samorządy budowały drogi i tak dalej, i tak dalej. Takie, wie pani, typowe przekierowywanie uznaniowe pieniędzy, pieniędzy z długu, pieniędzy nieobjętych kontrolą parlamentu, przekazywane tym samorządom, które są przychylne akurat teraz rządowi Koalicji Obywatelskiej, koalicji rządzącej. Wcześniej były przychylne, rozdawane te pieniądze samorządom przychylnym Prawu i Sprawiedliwości, bo to Mateusz Morawiecki wpadł na taki kreatywny księgowo pomysł.
Ale to jest, to, ten, to jest, to jest projekt poselski, który państwo złożyliście?
Tak, złożyliśmy.
I, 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 i zebraliście odpowiednią liczbę głosów posłów, którzy się podpisali pod tym, tak?
Tak, oczywiście, tak, oczywiście. Dzisiaj został złożony ten projekt, więc czekamy na dalsze prace nad tym projektem. I do czego zmierzam? To jest nasza pomoc skierowana w stronę Donalda Tuska, no bo skoro Donald Tusk mówi o przejrzystości finansów publicznych, no to dajemy kolejne narzędzie, żeby te finanse publiczne były przejrzyste.